Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Agata Helena Wiącek, a to jest kolejny film z Poradnika Pisarza, dzisiaj w troszeczkę innej formie, ponieważ dzisiaj będę czytać z kartki, zamiast po prostu mówić improwizując, żeby uniknąć tego, żeby ten odcinek miał pół godziny, jednak jakby nie było, chcę zamykać te odcinki w 10 minutach. Moim zdaniem taka forma jest dużo łatwiejsza do przetrawienia, jeżeli chodzi o informacje. Dzisiaj będę mówić o tym, w jakie kategorie postaci wpadają wasze postacie, dosłownie. Każda postać ma jakieś konkretne zadanie do wykonania, przynajmniej powinna mieć jakieś konkretne zadanie do wykonania w waszej opowieści i dobrze jest wiedzieć, która postać w jaką kategorię wpada. Więc tak, pierwszymi postaciami są postacie pierwszoplanowe, czyli postacie najważniejsze w narracji i w historii, które popychają po prostu całą opowieść do przodu i to na nich zazwyczaj się skupia cała opowieść w waszych książkach, filmach czy co tam piszecie. I pierwszą postacią jest to oczywiście postać główna. Ze wszystkich postaci to ją odbiorca zna najlepiej jako osobę. Możemy nie być pewni jej przeszłości, ale znamy jej osobowość i wiemy, jakie decyzje podejmie. Najczęściej to z nim najbardziej identyfikuje się odbiorca i to jemu kibicuje, aby osiągnął swój cel i zwyciężył. Bohater ten nie musi być dobry, może być zły albo szary, czyli robiący to, co uważa za słuszne, niekoniecznie skupiający się na zasadach. Postać główna nie musi być nawet człowiekiem, może to być zwierzę czy nawet robot. I to jest nasza postać główna, czyli postać najważniejsza i kluczowa w opowieści, z którą przechodzimy całą opowieść, całą narrację i całą historię. Następnie mamy antagonistę. Antagonista najczęściej jest lustrzanym odbiciem głównego bohatera. Jego cele, pragnienia i czasem, choć nie zawsze, charakter są przeciwne do tych zaobserwowanych u głównej postaci. Nawet jeśli posiadają podobne cechy, ich ostateczne cele są przeciwne. Antagonistą w opowieściach nie musi być osoba, mogą to być grupy ludzi jak rząd, mafia czy horda zombie. Może to być również sama natura czy sam główny bohater. Innymi słowy, główny bohater nawet sam w sobie może być antagonistą, niekoniecznie ze względu tego jakiejś choroby psychicznej, jakiegoś jaźni dwubiegunowej czy coś takiego. Może po prostu mieć jakieś cechy, które są bardzo głęboko zagnieżdżone w jego wnętrzu i które nie pozwalają mu po prostu zachować się w jakiś sposób, co nie pozwoli mu osiągnąć jego ostatecznego celu w opowieści. Ale zazwyczaj dobrze jest, jeżeli antagonistą jest osobna osoba, jednostka czy grupa ludzi, która działa przeciw głównemu bohaterowi. Jest to po prostu łatwiejsze i dużo bardziej czytelne dla odbiorcy. Kolejną grupą ludzi w naszych opowieściach są postacie drugoplanowe, czyli inaczej postacie poboczne. Są to postacie wspomagające, będące ważną częścią opowieści. Mimo iż ich istnienie jest bardzo ważne w narracji, nie zawsze są jej stałym elementem. Ich cele mogą się nakładać na cele głównego bohatera i antagonisty, mogą też mieć swoje własne cele i pragnienia. I pierwszym rodzajem postaci w tej kategorii jest Określenie, z którym ja się zetknęłam po raz pierwszy, ale jest to rodzaj postaci, który widziałam w wielu, wielu filmach, wielu, wielu książkach i wielu opowiadaniach. I jest to deuteragonista. To jest określenie, z którym spotkałam się po raz pierwszy i szczerze powiedziawszy strasznie mi się podoba. Mimo iż nie jestem w stanie powiedzieć tej nazwy z pamięci, jest po prostu, strasznie mi się podoba. Jest cudowna. Więc tak. Deuteragonista, postać wspierająca głównego bohatera w bardzo dużym stopniu, często występuje w formie najlepszego przyjaciela. Jest wsparciem zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Znamy te postacie bardzo dobrze, nawet równie dobrze jak głównego bohatera. Popycha opowieść do przodu w swój unikalny sposób. Czyli po prostu najlepsze wsparcie dla głównego bohatera, postać, która jest z głównym bohaterem zazwyczaj przez cały czas i która go po prostu wspiera najlepiej jak może. Następną jednostką jest pomocnik. Jak sama nazwa wskazuje, pomocnik pomaga innym postaciom w ich działaniach, zazwyczaj z powodu dzielenia ich pragnień i ambicji lub z chęci czystego zysku. Pomocnika może mieć zarówno główna postać, jak i antagonista. Najczęściej pomocnika ma antagonista. Zazwyczaj jest dzielone to tak, że główna postać ma deuteragonistę, a antagonista ma pomocnika. Ze względu na to, że zazwyczaj antagonista jest pokazany jako taka bardzo zła postać i zła osoba sama w sobie i dlatego nie zaprzyjaźnia się jakoś mocno specjalnie z osobami, z którymi pracuje, dlatego antagonista zazwyczaj ma pomocników, a deuteragonista zazwyczaj jest przyjacielem głównego bohatera. Ale może to być też w drugą stronę, czyli główna postać może mieć jakiegoś pomocnika, jakiegoś asystenta czy kogoś, a antagonista będzie miał deuteragonistę, osobę, która będzie go wspierać, będzie bardzo zaprzyjaźniona z nim i będzie bardzo oddana antagoniście z takiego czy innego powodu. Następnymi osobami, jakie występują w naszych opowieściach, jest folia i to też jest określenie, z którym spotkałam się w miarę niedawno, ale też postać, którą widziałam w wielu różnych formach i w wielu różnych opowieściach i filmach. I Folia jest postacią posiadającą przeciwne cechy do głównego bohatera, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Czyli jeżeli nasza główna postać jest osobą bardzo altruistyczną, to wtedy Folia będzie bardzo samolubna, a jeżeli główna postać jest powiedzmy złodziejem, to wtedy Folia będzie bardzo uczciwa i będzie płacić za wszystko i nie będzie nic kraść i będzie się nienawidzić za kradzież. Kontynuując, folie niekoniecznie są antagonistami, zazwyczaj są po tej samej stronie co główny bohater, ale są ich przeciwieństwami. Ich zadaniem jest pokazać, jak dobrą lub złą osobą jest główny bohater poprzez odbicie ich cech. Myślę, że do folii nie trzeba nic więcej dokładać, więc przechodzimy dalej. A dalej mamy mentora powiernika. Ich zadaniem jest wychowanie, wyszkolenie głównego bohatera, czasem i antagonisty, albo dawanie im rad i nakierowanie ich na dobrą dla nich ścieżkę. Zazwyczaj postać statyczna. Mentor niekoniecznie musi nakierować głównego bohatera czy antagonistę na ścieżkę, która jest dobra, ale na ścieżkę, która jest dobra dla nich, czyli na ścieżkę, która będzie najlepsza dla ich rozwoju i dla nich celów i dla ich zachowania. Więc tak, przechodząc dalej, ostatnie dwie postacie z postaci drugoplanowych mogłyby być postaciami trzecioplanowymi, ale umieściłam je w kategorii drugoplanowych, ponieważ wszystko zależy od tego, jaką piszecie opowieść i co chcecie z nim zrobić w swoich opowieściach i w swojej narracji. Zacznijmy od zainteresowania miłosnego. Zainteresowanie miłosne nie jest ograniczone do romansów. Główny bohater lub deuteragonista, a nawet antagonista może być kimś romantycznie zainteresowany. To zainteresowanie może być odwzajemnione, niewzajemnione lub całkowicie nieświadome od strony osoby, którą się bohater interesuje. Umieszczam to w postaciach drugoplanowych ze względu na to, że jeżeli zainteresowaniem miłosnym jest jakaś postać, która gra jakąś większą rolę w narracji, to tak jak powiedziałam na końcu, dodaje to jakiegoś dodatkowego tarcia i dodaje to dodatkowych problemów do naszej opowieści. Ostatnią postacią w postaciach drugoplanowych jest postać, którą ja osobiście sama od siebie dodałam. Nie znalazłam tego rodzaju postaci u nikogo innego i nie słyszałam o tym rodzaju postaci u nikogo innego, a moim zdaniem powinna się znajdować. I jest to postać własna. Postacie mające własne cele w narracji, niekoniecznie pokrywające się z główną opowieścią czy celami głównego bohatera i antagonisty. Są to postacie żyjące w świecie opowieści, ale ich świat nie obraca się wokół problemu opowieści. Postać własna to jest taka postać, która ma jakiś wpływ na narrację, ale nie jest jakoś specjalnie związana z problemem czy z postaciami zajmującymi się tym problemem, tak? Czyli jeżeli, nie wiem, główny bohater chce zbudować jakieś urządzenie i potrzebuje do tego paliwa, to w takiej sytuacji postacią własną będzie jakaś osoba pracująca w firmie, która jest w stanie zaopatrzyć to paliwo i po prostu główny bohater współpracuje z tą postacią, tak? Ta postać nie ma jakiegoś konkretnego celu własnego w tym urządzeniu, jak pozostałe postaci, ale jest w stanie w jakiś sposób pomóc głównemu bohaterowi i chce po prostu, nie wiem, zarobić trochę pieniędzy na boku i tyle, i dlatego współpracuje z główną postacią, tak? To nie jest jakaś ważna postać, ale ma ona wpływ na narrację, dlatego daję ją jako postać drugoplanową. I tym sposobem przechodzimy do ostatniej kategorii, czyli postacie trzecioplanowe. I postacie trzecioplanowe to są postacie statyczne, które nie mają jakiegoś większego wpływu na główną opowieść. Postacie te mogą mieć jakiś wpływ na bohaterów, mogą im zaszkodzić albo im pomóc, ale zazwyczaj stoją po prostu z boku, pojawiają się i znikają i nie pchają się do narracji. Mogą być jakąś przeszkodą w narracji, ale zazwyczaj są to przeszkodą bardzo łatwą do uniknięcia i przeskoczenia. I pierwszym rodzajem postaci są postacie dopełniające. Może to być nauczyciel, trener, rodzic, dziecko, może to być brat, siostra albo, że tak to ujmę, potomstwo bohaterów w opowieści. Nie mają jakiegoś konkretnego zadania w opowieści, sprawiają, że świat jest bardziej realistyczny i żywy. Postacie dopełniające służą głównie jako taki Tworzenie takich drobnych przeszkód i takich drobnych tarć w narracji. I mamy jeszcze postacie wypełniające. Postacie wypełniające to są tak naprawdę postacie tłumu, postacie spotkane na ulicach, jakiś listonosz, jakiś sprzedawca, jakiś tłum ludzi, czyli postacie, które nie mają ani trochę wpływu na narrację, postacie, które w żadnym stopniu nie pomagają ani nie przeszkadzają bohaterom, postacie, które istnieją tylko i wyłącznie po to, aby wypełnić obraz, żeby się nie wydawało, że nasze postacie żyją w świecie po jakiejś apokalipsie i po prostu jest on całkowicie opustoszały. I na samym końcu postaci trzecioplanowych mamy narratora. Narrator jest uważany za postać, ale narrator głównie występuje w filmach, bardzo rzadko występuje w książkach. Narrację w książkach zazwyczaj prowadzi się z perspektywy postaci w nich występujących, natomiast jeżeli chodzi o filmy, w filmach może występować zewnętrzny narrator, ten, który po prostu prowadzi narrację na temat tego, co się dzieje w filmie. Tu daje nam wgląd na myśli postaci, których nie są w stanie powiedzieć i przekazać i najzwyczajniej w świecie narrator nam je przekazuje albo podsumowuje nam akcję, jaka się odbywa na ekranie. Na narratora w filmach ogólnie bardzo źle się patrzy i uważa się, że jeżeli w filmie jest narrator, to film jest bardzo leniwie zrobiony. Podobnie jest serial telewizyjny. Natomiast jeżeli jest to dobrze wykorzystane, to narrator może bardzo wspomóc nas w tym, co się dzieje w filmie, w przekazaniu nam tego, co się dzieje w filmie. Więc tak, jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Przekazałam Wam wszystko, co chciałam, jeżeli chodzi o wszystkie te postacie i wszystkie te kategorie. Ważnym jest, że te wszystkie informacje były takim ogólnikową informacją odnośnie tego, które postacie mają jakie zadania do wykonania w narracji. Natomiast sposób, w jaki stworzyć głównego bohatera, mentora czy antagonistę, o każdej z tych postaci zrobię osobny film, żebyście wiedzieli, w jaki sposób właśnie zrobić te wszystkie postacie dobrze, żeby jak najlepiej ze sobą współpracowały w narracji. Natomiast w tym filmie to było na tyle. Ja powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć na ten temat i jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Natomiast tak, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, cokolwiek będziecie robić, bawcie się przy tym dobrze i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!